Siema, siema, z tej strony Maja i <laughs> zaczynamy.
Tak, dokładnie.
Dzisiaj jestem z Nadią i no, gramy w Flee the Facility.
Hej.
Pierwszy raz gram z Nadią na nagraniu. No i ona jest przez internet, więc możecie się usłyszeć słabiej trochę, ale damy radę. Przybliżyłam sobie ten jej głos do mnie. <laughs> Nie wiem, jak to powiedzieć.
<laughs> Ej, jak coś, to nikt z nas nie jest bestią.
No my kilka rundek pograliśmy przed, żebyśmy przypomniały sobie, jak to jest.
Ja w ogóle hakuję komputer tam.
<gasps> Znalazłam komputer.
A dobra, to ty hakuj.
Znalazłam jakiś komputer.
Ja też hakuję. Ja jestem tam na zewnątrz, jak się wychodzi, tak jakby w ogóle wychodzi z całego tego budynku, można powiedzieć.
Aha.
Chyba zlamiłam. A nie.
<laughs> Mamy 5 komputerów, a jesteśmy tylko 3. A ciekawe, czy tamta osoba pracuje coś tam, wiesz, o co chodzi.
On, czy tam ona ma drugi level i w ogóle bestia ma też drugi level, ale to nic nie znaczy w sumie.
Mhm. No, damy radę sobie. Ty masz 29, ja 23. Damy sobie radę.
Znaczy nigdy nie wiadomo, może ktoś mieć drugie konto lub coś, ale nie wiem.
No właśnie, tak czasami inni robią, żebyśmy jakby się nie bały tych osób. Rozumiesz? A ja uważam, że to bez sensu trochę kupować VIP-a, ale jak ktoś uwielbia Flee the Facility, to warto. No, jak ktoś ma Robuxy.
Okej, zhakowałam jednego. Gdzie ty jesteś?
Nie wiem, ale prawie zhakowałam. Więc już nie warto tu przychodzić.
Zlam.
No dobra.
Ej, spotykamy się na środku, albo zlamisz, albo idziemy na środek.
Zlamię, tylko mam nadzieję, że jeszcze się... A, już nie pojawiło się. Trudno, idę do ciebie do środek.
Idę zobaczyć, czy na górze jest jakiś komputer. Na razie bestii nie widziałam w ogóle.
No, ja też nie.
Nie ma w ogóle komputera na środku.
W ogóle planuję jeszcze nagrać odcinek z Fashion Famous i inne takie. O, Nadia. Hej, hej.
Fashion Famous jest fajne.
No.
No tu nie ma na górze.
A, okej, to słabo trochę, bo ciężej będzie znaleźć. 3 komputery aż. No.
Oj, sorry!
Jak? No, z przyzwyczajenia.
Przyzwyczajenia.
No właśnie. <laughs> Też tak mam już, że zamykam drzwi.
Ty te możesz zamykać.
Ale teraz nie zamknęłam. Zamykam tylko drzwi, jak jest bestia za mną.
Chodź. Jak coś, to tu przyszłam.
Tak może ten, gubić nas.
No to jest fajne, jak bestia cię goni.
No, możesz chodzić sobie w każdych korytarzach. Właśnie tu hakowałam, właśnie tu.
<laughs> Właśnie chciałam tu iść.
Nie wiem, jak to wytłumaczyć, gdzie to leży.
No wow, znowu środek.
<laughs> No nie ma ty przejść.
O, może tu będzie, bo tu często jest.
Tam daleko, no.
Zejście prosto.
Ej, szkoda, że my zwykli ludzie... <gasps> Tam jest bestia.
No właśnie widzę.
Że my zwykli ludzie nie możemy przyspieszać.
Ej!
Ona próbuje chować.
Ej! Co? Ej, ja chciałam zobaczyć, czy on taki słaby, czy oni teamują. Oni teamują.
No, widzę, ja tutaj chodzę sobie dookoła. Ja tu sakuję za tym.
Tylko on cię walnie.
Nie wiem, on jest słaby. On nie wie, skąd ty jesteś i cię walnął po prostu, myślę. Widzisz, jego też walnął.
O nie.
Nie, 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 proszę nie, proszę mnie nie. Jestem dziewczyną. Nadia też.
<laughs> Ej, dobra, ja wstaję. Wstałam. Ej, zrobię... <laughs> Nie!
Nie, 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 proszę nie, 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 nie. <laughs> I to, ale akcja.
Trochę słabo, że on nie jest jakiś ogarnięty w sumie.
No, trochę tak. Ale przynajmniej my przyjdziemy dobrze. Ja uwielbiam, jak jest taki bardzo ciężka osoba do załatwienia, że taka ciężka bestia, wiesz, o co chodzi. I później wyjście, ciężko wyjść.
Chodź tu, chodź.
I jak się wyjdzie, to ma się taką ulgę jakby. Nie wiem, jak to wyjść. To jest takie fajne uczucie, że się przejdzie przez te drzwi, no.
No, to jest fajne. A, to nie ma.
Tutaj.
To znowu? A nie, dobra. Myślałam, że to znowu środek.
Tu!
O, tu jest.
O, dobra, nareszcie. Jeszcze dwa komputery. Jak sakujemy ten, to będzie jeszcze jeden.
Tutaj możemy nawet lamić, nic się nie stanie.
Jesteś tak dziwnie ubrana. Masz taki ten unikornowy, jak się to nazywa?
Specjalnie zrobiłam.
Ja też zlamiłam.
Ponton, czy jak to się nazywa.
No. Ale w ogóle ja, jak weszłam w ciebie, to nie było tego, że nie można było to wziąć.
Bo to chyba kiedyś można było lub coś takiego, a ja nie wiem.
No tak, chyba tak. Dobra, sakowany prawie. Już, dobra. Idziemy.
Jeszcze mam taką czapkę urodzinową,
To fajnie masz. Tu jest chyba.
której też nie można, ale ostatni.
Tak myślałam, że tu jest. Właśnie. A będziemy szukać ostatniego, jeszcze szóstego? Bo jest, ale nie wiem.
Nie, no nie.
No dobra.
Ej, Może chodźmy do drzwi i jakby nie wychodźmy, znaczy otwórzmy je i poczekajmy na bestię, jeżeli będzie.
No dobra, spróbujmy, ale ona jest słaba.
Jak coś, to przejdziemy się też do drugich drzwi.
No. Ja będę patrzeć. <laughs> Ty tak się obkręcasz. Dobra.
I chodźmy do kolejnych.
I takie bestia nagle zmienia się w dobrą bestię, taką bardzo dobrą, tak 70 level. I takie what?
Ej!
Nie, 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 idziemy przez wyjście.
Nie, nie, nie. Ej! Czekaj, ja do niego pobiegnę. Ej, on je i biegnie do tych drzwi.
No, widzę. Library. <gasps> A co jak oni teamowali faktycznie?
Ej, nie wychodź, nie wychodź, bo... Ej, ej, nie, bo on mnie go... Nie, nie wychodź, Maja!
Dobra, jest! Przeszliśmy! Daliśmy radę.
<laughs> Chociaż to było proste.
Pierwsza runda była prosta i łatwa i fajna. No, fajna to tak średnio, bo nic prawie nie robiła ta bestia, ale może być.
Dobra, losuję młot, czy jak to się nazywa.
Ja chyba też losuję, bo mam 400 kasy. Znowu.
Hot pink, ale już mam hot pink. Ja mam wszystko prawie.
Hot, ale hot.
Ej, patrz, napisał, I was so good.
Ja mam jakiś
Yes.
I was so good. Ej, okej.
Ej, to on może to zrobił specjalnie.
No bo w sumie umie pisać na klawiaturze, czyli nie ma 10 lat. Czy tam 8.
Ej, co?
<laughs>
<laughs> Niemiła.
Nie no, sorry. <laughs> Sorry, przepraszam oglądacze, którzy <laughs> oglądają. Żartowałam tylko.
No myślę, jak ktoś tu ma tak 9 lat.
No może mieć 5 lat, nikt nie wie.
Ej, chodź.
A może też mieć 35 lat.
To też jest twojej widowni.
Nikt tego nie wie.
Airport. Właściwie w sumie nie ma różnicy pomiędzy tymi dwoma.
Dobra. Wrócimy do Was w kolejnej rundzie. Cześć. No wróciliśmy, ale teraz jest inna osoba, więc może będzie lepsza, ogarnięta. Więc damy radę.
Tylko że ma taki sam level.
Ja ogólnie mam jaki level? Znaczy, że mam 43%, że będę bestią, czyli na pewno w następnej rundzie będę bestią.
Ja zlamiłam jak coś tak specjalnie. A ja mam 34. Ile ty miałeś znowu?
Chyba 43.
O, to ty będziesz.
Ale czasami jest szansa, że nie będę. Ale raczej będę.
No. Bo to jest takie losowe najczęściej.
No, czasami nie ma, tak jak myślimy.
Ej, bestia, bestia.
Uważaj.
Uważajmy.
Czekaj, ja...
<laughs>
Ej, bo on tu idzie. A nie, czekaj, bo on jest słaby też.
On był tutaj przy oknie.
Tak, widziałam. I znowu tu jest. Ej, Maja!
<laughs> Zamknęłam.
Boże.
I'm bad bitch.
Ej, oni teamują, czy co?
Nie wiem.
Czekaj. Ej, ja tutaj... O, dobra, czekaj. No nie, Maja! Ej, serio? Aha, on bierze go na lince.
To poczekajmy, aż weźmie. Dobra, możemy iść. Jesteśmy okrutne, ale okej.
Pójdziemy za nim, jak sakujemy.
No jak weźmie do tuby, jak mu się uda. Dobra, sakowane. 3 komputery jeszcze.
Lecimy tylko za nim w sumie.
No.
Co on mu robi? <laughs>
Nie, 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 nie.
Nie! Chodźmy za nimi.
Ojć.
Nawet go to nie obchodzi.
My takie tu stoimy, a on takie ja nie wiem nawet, co zrobić, ale chyba robi dobrze.
Idę zobaczyć do góry, czy jest komputer tu.
Myślę, że jest początkujący i jakby przeczytał tą rzecz, co na początku pokazuje, co ma robić. Że ma przyciągnąć do tuby.
Tak. Tak, ale jest tutaj też komputer jak coś. Więc chodźmy go zhakować.
No. I jak się on tam jeszcze z nim... Jeszcze go nawet do tuby nie włożył. O, dobra, idziemy.
Ale lecimy.
Lecimy, jedziemy. <laughs>
<laughs> Bo musimy dostać punkt. Ale on kampuje. Ja idę tą górą.
Już pomogłam, ale znowu wziął. Nie musisz iść tam. Chodź hakować.
Ja teraz chcę, bo ja jeszcze nie brałam.
Dobra. A ja hakuję.
Ja stoję za tą tubą i próbuję mnie walnąć.
Serio?
No ale spoko, on mnie nie weźmie. Okej, uratowałam go. Okej, znowu go walnął. A on pisze takie, co, takie please i takie tam. Okej, uciekł.
To dobrze.
Teraz mnie goni ten gościu. Tylko ja nie pamiętam, jak się szło tam na górę. Czekaj, w sumie jednak wiem. Żartowałam.
I patrz, co pisze na czacie.
No wiem, właśnie mówiłam. No serio?
No nie znamiłam.
Okej, to nawet dobrze, bo ja nie wiedziałam, gdzie iść. Ja go uratuję.
Ale już chyba prawie skończyłam.
No help. Oh my god. Okej, uratowałam go. No kurde! Jak...
No help, cheater. Dobra, idziemy pomóc.
Czekaj, napiszę mu. Stop camping.
Dobra, prawie mnie walnął. Ale to jest wredne, że on tak kampuje aż tak blisko. Nawet mu...
Przecież mu to nic życia nie zabiera.
No właśnie. Może napisz mu.
No napisałam stop camping.
Ale napisz, że życie mu nie...
O, dobra! O nie, walnął mnie! <laughs> Ale tamten przynajmniej uciekł.
A ja tu dalej stoję. Jestem uwięziona.
Nie, on po niego poszedł. Ej, chyba mnie nawet nie zobaczył. Patrz, tu jestem.
Serio? Jaki pasztet z niego? <gasps> Walnął mnie!
Ej!
Nie!
On goni tego gościa. Weź mnie, nie ma je, weź mnie, weź mnie.
No właśnie. On chyba... O nie, on chce mnie wziąć.
Camper, napiszę camper.
No.
Jak on się nazywa? Luksie.
Leksiu. <laughs> Nie, złapał mnie, pomocy! Dobra, ten chłopak mi pomógł, ale on jest fajny. Że mi pomógł.
Okej. Tylko musimy, wiesz co, jedna z nas może poszłaby hakować. No kurczę.
No nie, wziął mnie.
<laughs>
A my takie dwoje tu jesteśmy.
Okej, dobrze. I zostawmy go w sumie.
Takie ebra, idziemy. No, musisz go uratować, bo jak my zginiemy, to nie będzie tak fajnie.
<gasps>
Ej, co? Tu jest jego ręka! Zobaczysz na nagraniu, to jest taki creepy. Dobra, już. Dobra, złapany. Złapany.
Napisałam da, źle napisałam daj, Boże, jak ja nie umiem pisać.
No, widocznie nie.
Stop daj.
Chodź, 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 szybko, szybko, idziemy. Ruchy, ruchy.
Jak on go teraz złapie, to ja już go nie będę ratować. Sorry, ale mi się nie chce.
No, zobaczymy. Bo ten gościu ciągle tam stoi i to wkurza.
O. Jest komp.
No, jeszcze jeden komputer jak sakujemy. No wiem, ja teraz też chcę mieć tą krówkę, bo uwierzyłam w ciebie i trafiłam na ten młotek.
Nie. Ale on kapuje.
Ale bardziej młotek mi się podoba chyba. Bardziej ciężej mi się wydaje go trafić. To jest dobre, fajne uczucie, jak trafisz coś, co bardzo chciałeś.
No nie, no dobra, nie, już go nie ratuję. Doesn't matter.
A ja go zratowałam właśnie. A to czemu on znowu to zrobił? To jest takie, ojejku, muszę znowu iść tam.
Ja już po niego nie idę, to jego wina, że on to grze. Oni chyba to specjalnie nawet <laughs> robią.
No możliwe.
Mnie to już nie obchodzi.
Tak się wydaje trochę. Ej, zgubiłam cię, dobra, jesteś tam. Ej, szkoda, że my, jako nie jesteśmy bestią, ale nie możemy się przyspieszyć trochę. Chodzeniem.
Aha, no, no. Nie no, w sumie ja tam nie. Aha.
No bo czasami się przyda. Jak się ucieka przed bestią.
Fajnie było, gdybym ja lub ty była bestią.
No nie, no znowu. A ja na pewno w następnej rundzie będę. No nie, wyszłam w innym wyjściem. Kompletnie coś innego zrobiłam. Dobra, idę do samolotu.
Tutaj jesteś. Ale chodź, chodź.
Ej!
Chodź tu, chodź.
<laughs> Właśnie tu wypadłam.
Chodź.
Właśnie tu wypadłam i nawet nie sprawdziłam, że komputer. Kapa ze mnie. Stop camping, stop dying. <laughs> Co ty piszesz? Ej, chyba wyjdziemy z tego serwera i wejdziemy w inny, bo oni są trochę słabi. I będzie trochę nudno, co?
Ja ci w sumie może po tej rundce będzie ostatnia. Mam nadzieję, że my albo ty. Nie no, w sumie zostańmy, bo w sumie teraz najprawdopodobniej ty lub ja będziemy.
O nie, zlamiłem. No trudno.
Więc... Come on, help.
Ale <laughs> naprawdę on jest taki wkurzający już. Dobra, zhakujemy ten komputer i pójdziemy po niego. Bo i tak to będzie wyjście już.
Look at your life. Look at your life. Okej. Lecimy po niego.
Tak dziwnie to brzmi, look at your life.
No ja nie wiedziałam, jak to napisać i mi się nie chce pisać, więc napisałam byle jak. Look at your life.
Takie, patrz na swoje życie. Dobra, ratuję go i zostawił go. Wreszcie. Chodźmy drzwi.
No dobrze, on się nas trzyma.
Idziemy marszem za mną. Ej, ten gościu, dobra.
W sumie trochę źle poszłyśmy, mogliśmy tędy pójść.
Dobra, dobra. Chodźmy. Mam nadzieję, że ten gościu jest opanowany i wie, że tu tędy się wychodzi. Idziecie? Halo.
Nie, on poszedł ze mną.
A, no to dobra. Ja poszłam... A, okej, wy poszliście w tą stronę. No dobra. Musimy uważać. Ja zamknę tu drzwi na wszelki wypadek.
Niech on wyjdzie. Niech on wyjdzie, czekaj.
Okej.
Co? Czemu on nie może? Okej. Gdzie ten gościu?
Nie no, się boję.
Okej, słyszę bicie serca.
3, 2, 1.
Wszyscy.
Bye! Nadia, chodź! Nadia, a! Nadia!
On tam stoi. I takie zginę tak w ostatniej chwili.
No tak będzie może.
On próbuje walić.
No właśnie widzę. On patrzył...
Czy on widzi te drzwi, te? My me.
Przyszłam, przeszedł.
Co robi?
On chodzi sobie? Idzie na dwór, idzie na dwór, idzie na dwór, idzie w to...
O, widzę.
I czekaj, dobra.
Ha!
Jest, dałaś radę, dobrze. I to koniec w tej rundzie. Koniec tą rundy. Tak, jest koniec rundy.
No stop.
O ja cię, Nadia.
Ej, najprawdopodobniej to teraz ja lub ty będziemy. No dawaj, chodź tu.
Co tu się dzieje za kłótnie? Gdzie tu, gdzie tam, gdzie tam?
No ja nie chcę tego, to już było.
No to będzie ta, bo ta osoba, która na końcu już wyjdzie i będzie 2-2, to będzie ta mapka właśnie. Come on, girls. No, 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 no.
No dołącz do ręki.
Ale oni są słabi.
O nie!
Oni są słabi ci goście, bo jeszcze nie umieją za bardzo grać w to.
Przynajmniej ten jeden umie pisać, ale...
Ale ten drugi to nie.
Dobra.
Jestem bestią.
Ty jesteś!
Nie, nie. Dobra, a pomożesz mi z tymi gościami czasami może?
Nie.
Że uratujcie mnie stąd.
Skąd?
Dobra, nie wiesz.
<laughs>
<laughs> Idziemy szukać. Chodźcie, moje małe skarby. Babcia po was idzie.
Boże.
Granny.
O nie. O, masz ładne różowe światło.
Dzięki.
Proszę.
A podpowiedź masz jaką, gdzie są tamci? O, znalazłam. Cześć.
No właśnie tam byłam z nim, ale uciekłam już.
Nie wiem, gdzie jest róża. O, tu jest. Mojego nosa. Dobra, będę tu stała blisko. Nie będę tak bardzo kempować, ale ja się boję trochę.
<laughs>
Będę tak średnio blisko.
Byłam za tym oknem cały czas. Nie! Nie, Maja! Życie! Nie, Maja! Ej, nie, Maja, nie, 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 nie.
To za to, że tak...
Nie, no, Maja.
To za to, że tak się śmiałaś. Ha, ha, ha.
No, ale to dlatego, że stałam dosłownie obok ciebie. Ty nie wiedziałaś.
Skupienie.
Ej, jak on mnie nie uratuje, bo to jeden chyba już jest uratowany, czy nie?
Nie wiem.
Tak, on jest uratowany. Help me.
Dobra. Skupienie level hard.
No Boże!
No co, a co mam robić? A co mam opuścić? Ja takie was gonię. <laughs> Jak się otłukł.
Ja ich nie będę ratować.
To nie ratuj i pewnie zaraz wyjdziesz i go uratujesz. Tak będzie. Ja cię znam, no ja znam cię.
O Boże, jak mu szybko życie leci.
Mnie plecy aż bolą od tak tego. Ja takie a.
Znowu go walnęła.
Medication.
Tamten gościu zahakuje kompy.
Czemu zawsze, kiedy jest się blisko, to nie można... Blisko tej rury takiej, to nie da się jakby wziąć tej osoby znowu. Tak, nie wiem, jak to wytłumaczyć. A. I'm a single day. Coś tam, coś tam.
O, prawie mnie wzięłaś!
Serio? Serio?
<laughs>
Ja pierniczę.
Dobrze ci tak. No, serio?
To ta osoba, która was brała, tego gościa.
Ej, weźcie go. O, dobra, wraca.
A.
Sam tam będzie go ratował. Ale to jest... Ej, nie, proszę, niech tamten z chyty coś tam go pomoże. Nie!
Jest! Dobra.
Lełaś go?
Oż kurczę, uciekł.
Co poza kapsułą? Ej, zobacz, tak jestem poza kapsułą, co się zacięło.
Nie wiem, u mnie jesteś. Jest!
No, on stał koło ciebie za drewnem.
Udało mi się!
Teraz próbował mnie uratować.
Serio? Jaki noob? Really? Ostre tak jak chili? Dobra, za to, że nie uratował Nadi, zostajesz zakapsułowany. Tylko niech ja znajdę kapsułę.
On chyba nie wiedział, że jestem frozen czy coś.
No, nie zna się. No ja nie mogę, czemu tej kapsuły tu nie ma?
On ma już prawo, on za niedługo wstanie.
Dobra, poczekam.
Już mu naprawdę, okej, już wstał.
Dobra, muszę tylko skupić się i znaleźć kapsułę. Kapsułę miłości. <laughs> Nie żartuję.
No dobra, to teraz mam nadzieję, że ja będę. Fajnie było.
No, dobra, dziękuję za tą rundkę. <laughs>
Dobra. Myślę, że to będzie w sumie ostatnia rundka teraz.
Teraz pewnie będzie Nadia.
Tak, bo mam 45% szans. Ale chodźmy zagłosować na mapkę. Ją.
Jesteśmy właśnie w następnej rundce i Nadia jest bestią. Nie.
Haha.
Ona jest dobrą bestią.
Ej, kto już hakuje? Tylko to jest trochę trudna mapka na bycie bestią, tak szczerze.
No, trochę tak chyba. Ja wolę tą najprostszą, czyli taką oświetloną. I słyszałam taki plaż, że uderzyłaś. O nie.
Wiem, bo zacichłaś.
Nie wiem, czy ratować. A Lukę uratuję. Nie, nie wiem.
O, wiedziałam, że go uratujesz.
Ej, no! Mam magiczne te moce. To nie ja uratowałam jak coś.
Nie no, nikt nie uratował.
To jak to możliwe, że wyszedł nagle? A, bo ty byłaś blisko niego.
Co?
Ty byłaś blisko niego i wtedy mu jakby nie pobierało, latała.
No. Teraz jest trochę zmienione. Zawsze jak było się tak dosyć blisko, to wtedy się tak w sumie trochę przesuwało. Tak się trudno.
No, ja pamiętam, że jak ja kiedyś stałam przy kapsule cały czas i <laughs> nie pobierało życia. Nie wiedziałam o tym.
No bo my o tym nie wiedziałyśmy.
No. On już nie zdąży go ratować, sorry.
Haha.
No nie moja wina.
Okej.
Who is beast?
Who is beast? No. Ja nie mogę pisać, jak jestem bestią.
Nie, możesz.
Nie, nie mogę. Znaczy na telefonie można, ja nie mogę na kompie.
Aha, czyli wiadomo, kto gra na telefonie, kto na komputerze.
Znaczy przynajmniej ja nie wiem, jak to się robi.
A. A, rozumiem, bo...
To jest taka mysz?
No... Nie, mi się trzęsą ręce. <laughs>
Tak?
Trochę.
I co tu?
I co tu? Ej!
Vacation. Ej, ja o tej piosence myślałam.
Ej, co?
No.
Mamy te same myśli. Tak samo było z jakimś chyba obby czy coś. Tym to były jakieś tam teksty z piosenek i ty też o tym pomyślałaś. Chyba to był Kempi. Nie, tylko ja i ten gościu zostaliśmy sami.
Zostałam sama z osobą, która ma drugi level.
On się chował w szafce, nie widziałam go.
Serio? Naprawdę, to jest najgorsza kryjówka. Przecież tam nic się nie robi, to jest nudne.
Ale to była taka szafka, ja nie wiedziałam, że do niej można wejść. <laughs>
Serio? No nie. Nie! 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 Nie, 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 nie.
Tak.
Dlaczego ja? Dlaczego ja? Dlaczego ja? Dlaczego ja? Może mi się jeszcze uda.
Dlatego
Nadia, bo ta rundka będzie krótka. No trudno, wygrałaś.
No i tak się wygrywa.
Ale w tamtej rundzie też tak zrobiłam, więc nie jesteś sama. Dziękujemy za oglądanie, mam nadzieję, że się podobało i tutaj wam się wyświetlą nasze Instagramy. <laughs> No więc to na tyle. Papatki!
Pa!
Pa! <laughs>